Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim oczywiście kanale, jakby nie inaczej. <laughs> Wpadłem na taki pomysł, że nakręcę filmik, gdyż dwa tygodnie temu pan Piotr trzydzieści dwa osiem dwa o takim niku napisał mi komentarz odnośnie hydroponiki, jak to działa, jaka pompka i tak dalej. A komentarz brzmiał, a komentarz brzmiał: Dzień dobry, jeżeli mogę, to chcę za- zadać bardziej techniczne pytanie. Pierwszy, czego używasz do pompowania wody z akwarium do doniczek z hydroponiką? Dwa. Jeżeli odpowiedź do punktu pierwszego to pompka, to jaka to pompka i jakiego rodza-, jakiego rodzaju połączenia stosuje, stosujesz między pompką a doniczką hydroponiki, aby mieć pewność, że nic Ciebie nie zawiedzie. Czytaj, nie będzie żadnego niekontrolowanego wycieku. Trzy. Powrót z hydroponiki do baniaka. Z czego jest zbudowany i czy miałeś już jakieś przykre niespodzianki z tego tytułu? Wdzięczny za uzyskane odpowiedzi, pozdrawiam, Piotr. A więc, nawiązując do komentarza pana Piotra, na pierwsze pytanie, czego używasz do pompowania wody w akwarium? Już Wam pokazuję, do czego używam. Nawet będzie chyba widać nazwę aktualnie tego, o, jak palucha było widać, będzie widać nazwę aktualnie mojego filterka, który tutaj jest zastosowany. Panie Altumie, przepraszam. O, chyba nie będzie widać, może przybliżymy. No trudno. To jest ten filterek. Dokładnie ten filterek to jest troszkę to wiadomo w krasnorostach, czy tam coś tam. A, aha, nie widać kurczę nazwy. A to jest nazwa H J siedemset pięćdziesiąt jeden. Power, czyli moc, którą on pobiera, to jest dziesięć, dziesięć watów. To jest taki zwykły filterek, proszę bardzo. Mm, tu jest zamontowany do niego rurka i tą rurką pompuje się woda do tych, można powiedzieć, doniczek, tak? O, musimy oddalić, bo troszkę słabo już było widać. Do tych doniczek jest pompowana ta woda. O kurczę, wywróciłbym stojak, stojak, nie stojak, tylko, o, mniejsza z tym, co telefon się. Yy, drugie, to pompka, jaka pompka, jakiego rodzaju połączenia stosujesz między pompką a doniczką, aby mieć pewność, że nic Ciebie nie zawiedzie. Z tym, z tą zawodnością właśnie.
I tutaj właśnie bardzo ważne pytanie. Już pokazuję, jak tutaj, tak jak mówiłem, tutaj jest od tej pompki dany taki wężyk. Na tym wężyku zastosowałem dodatkowo zaworek regulujący przepływ, ten niebieski, gdyż ten filtr jest jeden z tańszych, najtańszych w sumie chyba na rynku. Wiadomo, jakiś tam Chińczyk. <coughs> Przepraszam. I nie ma regulacji przepływu, a to jest bardzo ważne, gdyż żeby uregulować, żeby wyregulować poziom w tych rurach moich, ala doniczkach, to trzeba mieć właśnie taki myk zrobiony. Jak tu idzie? Mam nadzieję, że będzie widać. Idzie to do pierwszej rury. No, słabo troszkę widać, ale coś, coś tam widać. Przybliżymy. O, o. Do tego pierwszego węża pompuje się woda. Drugi wąż jest po to, żeby spuścić w razie coś wodę, to jest zakorkowany. Więc nie muszę spuszczać, że tak powiem, bezwładnie tej wody wszystkiej, tylko mogę sobie spuścić dokładnie z rury całej wodę z górnej rury. Tutaj to, to jest tak do, do tej górnej rury, czyli do pierwszej doniczki jest. Płynie sobie woda tędy, tędy, płynie sobie, płynie. Płynie rzeka, płynie przez wolną krainę. Dobra. I teraz tutaj mamy drugi taki myk. Nie wiem, czy to będzie widać. Te rury są połączone. Widzicie, tu w tej górnej rury wpływa do dolnej. Nie wiem, jak wam pokazać palcem. Czyli do tej dolnej szufladki, do tej. Woda płynie tędy, spływa sobie tu, płynie tu, tędy, tędy sobie płynie, płynie przez całe dwa metry. I tym, tym, tą rurką jest spływ zrobiony. Tu też tak będzie słabo to widać. Także z tej rurki sobie spływa. Co do błędów, już wam pokazuję. Znaczy może powiem, najpierw pokażę, a później wam powiem, jakie błędy. Błędem, tylko muszę wyjść wyżej. Błędem to jest ta rura, która znajduje się... Czekajcie, żeby mi telefon nie wpadł do wody. Słabo tutaj widać ją. To jest rura F I sto dziesięć, sto dziesięć, czyli sto dziesięć milimetrów, jedenaście centymetrów. Ona jest za mała, ogranicza strasznie przepływ wody. Ta woda cały czas jest tu góry, tam tutaj jeszcze nie ma, ale na początku, czyli z tej strony, już wam pokazuję, ale się kręcę dzisiaj, <clears throat> czyli z tej strony, widzicie, słabo widać, ale tu jest woda, praktycznie pełna rura wody. Tu jest rura sto sześćdziesiąt, też bardzo pięknie widać, bez światła, ale coś, no, o, troszeczkę ją tutaj widać, ale słabo. Tu jest rura sto sześćdziesiąt zrobiona. <laughs> Kurczę, poczekajcie, wezmę lampeczkę.
Bo nic z tego nie będzie. Trzeba wziąć lampeczkę. Ok, <clears throat> mamy lampkę. Lampkę, jak to jeden youtuber mówi. Dobra. O, tu jest rura F I sto sześćdziesiąt. Jak widzicie, to ładny przepływ w niej jest, nie, nie, że tak powiem, nie hamuje tego. Ech, dobra, teraz postawimy telefonik i opowiem o czego bym nie zrobił z tego wszystkiego i czy jestem pewny swojej, <laughs> swojej hydroponiki, że tak powiem. Więc czego bym, jak jeszcze, jeszcze muszę sobie przypomnieć pytanko. Do punktu wyjścia, pompka to jaka to pompka, jakiego rodzaju połączenia stosujesz między pompką a doniczką hydroponiki? No to już to wiadomo, aby mieć pewność, że nic Ciebie nie zawiedzie. Ech, żeby mieć pewność, że nic nie zawiedzie, trzeba, <laughs> jak wiadomo, jak prąd się wyłączy, trzeba mieć tą tolerancję wody, że spłynie z tych donic do, woda do, do akwarium, to też trzeba mieć to na uwadze. I na, takiej, na taką okoliczność, okoliczność trzeba być przyszykowanym. Trzy. Powrót wody z hydroponiki. To właśnie tamtym, tamtym wężem. Tamtą rurką spływ jest. Yy, czy miałeś już jakieś przykre niespodzianki z tego tytułu? Przykre niespodzianki. Przykre niespodzianki na pewno tak były. Była taka jedna przykra niespodzianka. W sumie ona się powtarza, ta niespodzianka. Hmm, przykra niespodzianka to jest ta rura sto dziesięć. To jest rura sto dziesięć. Nie dość, że jest za mały przepływ w niej. Szybko się zapycha i ogranicza strasznie przepływ. Dwa, yy, strasznie ciasna jest, czyli jakieś doni-, rośliny doniczkowe, paprocie zwykłe nawet, jak widzicie, tam troszeczkę już słaba ta paproć. Z tego rodzaju, że z tego tytułu, że za słabo, za słabo system korzeniowy nie ma gdzie się rozrosnąć, bo jest za ciasna. I jakbym miał teraz robić, na pewno bym nie poszedł w rurę sto dziesięć, tylko sto sześćdziesiąt i na pewno to kiedyś zmienię na rurę sto sześćdziesiąt, bo sto dziesięć to jest nieporozumienie, to był masakryczny błąd, że się porwałem na sto dziesiąt, gdyż no, też tak myślałem zrobić sobie, tak, że <laughs> zrobić sobie. Myślałem sobie zrobić rośliny drobnolistne, jakieś pnące i tak dalej. No ale jak widać, fantazja łańska poszła dalej, no i posadziłem rośliny troszkę większe niż tylko, mm, niż tylko takie pnące. Więc zawie-, zabierają tego miejsca, no i ciasno się w takiej rurze robi. To jest po prostu za ciasna rura do, do hydroponiki. Ja bym tutaj zrobił na rurze sto sześćdziesiąt. Nie, nie dość, że łatwiejsza jest w obróbce, więcej troszkę materiału idzie, idzie, no wiadomo, zasypu tych mediów.
<clears throat> W moim przypadku to są media yy, Pumex ogrodniczy, który jest Pumex, który jest Pumex ogrodniczy i świetnie się spisuje, nie zamieniłbym na, co, na nic innego. Yy, jaka jest przykra niespodzianka? No czasami <laughs> po prostu zapycha się ta rura i woda się przelewa górą. Na szczęście <laughs> tą rurę sto sześćdziesiąt, tą na dole, tą dolną, mam centralnie nad akwarium, więc nie lała się za akwarium, tylko do, spadała do akwarium, no ale nie powinna tak wylewać się z rury. Można sobie zrobić, że bez jakiejś tam pod spodem deski, bo ja mam tutaj deskę zrobioną, to w ogóle to jest z desek zrobionych z solówek, obudowy tylko te na rury, żeby nie, nie raziły w oczy. No i lepiej, żeby drzewo nie zamakało. No i też druga sprawa, że może wypłynąć poza brzegi akwarium, czyli z lewej lub prawej strony może ta woda wypłynąć. To są takie niespodzianki. Innych niespodzianek na razie nie miałem jak do tej pory, odpukać. Także to jest naj, największy błąd i tutaj myślę, że do tego trzeba najba-, naprawdę najważniejszą uwagę przykuć, żeby nie robić na sto dziesiątce. No, no chyba że naprawdę tam, nie wiem, w tej sto dziesiątce posadzimy jakieś tylko tam pnące roślinki i nic innego, to jeszcze by to może jakoś uszło, ale i tak wolałbym w sto sześćdziesiątce to wszystko sobie posadzić. No i tyle. Mam nadzieję, że... A, co do oświetlenia. No do oświetlenia mam szynę. Także tutaj są halogeniki. sześć halogeników po chyba tam trzy waty. Dwa halogeniki po chyba tam, nie wiem, osiem i jeden chyba cztery waty. Zwykła żarówka na środku jest skręcona. Co jeszcze bym do tego dorobił? Na pewno w planach mam zrobić jeszcze do tej, do tej, do tej hydroponiki zraszacze. Takie mgiełka, że, taka mgiełka, żeby opryskiwała rośliny. Gdyż te rośliny, które mam w Kalate, lubią wilgotne powietrze, są z lasów tropikalnych, mokrych, ciemnych i ciepłych. Także dlatego bym tutaj zrobił jeszcze zraszacz. Muszę się ratować takim opryskiwaczem ręcznym, żeby to wszystko sobie spryskać. A tak miałbym to z głowy. Także technicznie, jak się, jeszcze jak jakieś macie pytania, walcie śmiało, będę odpowiadał w filmach, bo tak mi po prostu jest wygodniej. Tylko piszcie w komentarzu, co Was by interesowało, to chętnie doradzę. Jak to się zabiera do hydroponiki, niech pyta też śmiało, też chętnie doradzę. Co dwie głowy to nie jedna. Z tym, że już jakieś tam doświadczenie złapałem. Hydroponika ma rok czas, rok i miesiąc, także taki oto plan jest. Żeby to jeszcze trwało, <clears throat> przepraszam, kilka lat. Także dziękuję za serdecznie za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na męczące pytania. Co do światła, to wiadomo, dwie belki Fluval Plant nad akwarium się świecą. No i tyle. Do, do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękuję jeszcze raz do, do kto obejrzał cały materiał od początku do końca. Także zapraszam może niebawem na następny jakiś konkretny materiał albo mniej konkretny. Co chcecie, piszcie, będę odpowiadał. Trzymajcie się, cześć.